Co, powiedziałem, że mi już wystarczy? Nie, nie wystarczy mi. Nie potrafię sobie tego odpuścić. I chcę próbować dalej, tylko że ja już widzę, jak to zrobi się teraz. Tutaj pyk i spadłem. Jeden skok mi wystarczy, żeby zrobić wczytanie. To jest 18 sekund filmiku. Może druga próba będzie lepsza. Druga próba? Trzecia próba. Okej. Okej, to był full, to przynajmniej mam pewne. Okej. Teraz idzie. Teraz chyba tam trzeba aż przeskoczyć. Tak mi się wydaje, że trzeba aż tam przeskoczyć, więc... Tak spróbowałem. Czy może mi się to udać? Błagam. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Czy teraz na prawo, czy skoczyć w lewo i się odbić? Na maksa w lewo zgaduję. Okej. No nie, no ja pierdyle. Tak wszystko pięknie, po czym nagle jeden z łatwiejszych skoków musiałem schrzanić? Serio? Dawaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, można chyba na tym doskoczyć od razu. Wiesz, tak mnie zablokowało jakby we wchodzę. A, fuck. Zgaduję, że tam można skoczyć z tego niższego, jednakże też zgaduję, że jest po prostu łatwiej z tego drugiego skoczyć tyle. A teraz spróbujmy coś. Widzę potencjał. Oh, shit. Widzę potencjał, że tam da się chyba to zrobić, ale po prostu mi to nie wychodzi i tyle. Teraz tej save'a po prostu nie używać, bo to nie jestem jakoś daleko. Znowu ten argument, że nie jestem jakoś daleko? Okej. Dawaj, teraz cwaniak. Jeden ładny, ładny skok, drugi spierniczyłeś po całości. Okej, tutaj już wolałem tak. W ogóle wydaje mi się, że zaryzykuję to aż. Że jest stąd skocz na full, to i tak się jestem bezpieczny, dokładnie.
Tu już nie jestem bezpieczny. A! Jakikolwiek cwaniak progres zrób, a nie, że będziemy teraz wracać tutaj. To nie jest kuźwa progres! To był regres! Czemu ja nie potrafię rozumieć, co jest progresem, co jest regresem czasami? To moja psychika wszystko musi ustawić. Okej. Full. I wróciłem. Okej. Przynajmniej tak spadłem. Czemu musiałem tak kuźwa szybko? To było takie pełne skupienie. Było takie piękne, pełne skupienie, że się tak się sobie zamknąłem. Ponieważ szło idealnie. Tylko potem, żeby to potem zepsuć, tak? Okej. Okej. Jest. Okej. Mój umysł, zrób sobie save'a. Również mój umysł. Skacz. Zrobisz to, będziesz kozak. Jak widać, wyszło na pięknego kozaka, który spadł sobie 8 pięter w dół. Na szczęście przynajmniej jestem to szybko w stanie odrobić, ponieważ wymasterowałem ten skok. Okej, tego nie wymasterowałem, ponieważ nie ustawiłem się na krawędzi. To muszę się dosłownie ustawić na krawędzi i wtedy skoczyć na full. I wtedy cyk, i tutaj pyk, i ciach. I ciach, za mocno. Wrócimy znowu na tę kostkę, stąd skoczymy tutaj, nie trafimy i wtedy... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Schrzanione. <laughs> Taka piękna seria.
Chciałem powiedzieć, że cisza mnie uratuje. To miał być ten znak na kamerce, żebym siedział cicho. I dopiero jak zrobię ten moment, w którym się zatrzymuję, to wtedy bym się odezwał. Ale to jak widać, cisza też mi nie pomogła. Znaczy, może szło dobrze. Tylko to nie jest kwestia, to nie jest już taka bardziej pamięciówka, pamięć mięśniowa i tak dalej. Dlatego mi tak wychodziło. Czy to był właśnie spokój, więc... Fuck. O, okej, idealnie spadłem. Tu jeszcze jest, mówię. W stanie przeżyć, pyk, tu, tu. Chciałem powiedzieć, że na szybko mi idzie lepiej, bo się nie zastanawiam nad każdym ruchem, ale od razu jak tylko sobie pomyślałem, to spadłem, więc zrobiłem lekko. Nie skoczyłem na full. Tak to jest, jak właśnie robiłem te skoki, które nie trzeba robić na full i nawet trzeba było robić na full, to zapomniałem o tym, puściłem. Fuck. Dawaj. Fuck. Cieszy mnie to, że jeżeli tutaj przeskoczę, to... Okej. To jestem jakby bezpieczny, ale jeżeli przeskoczę w drugą stronę, to już tutaj tego bezpieczeństwa nie mam. 10 minut pociętego materiału, czyli u was to może będzie, nie wiem, 3-4 minuty, patrząc na to, ile robię cięć. A my nie zrobiliśmy, znaczy zrobiliśmy progres, ale dlatego, że nie zapisałem nigdzie go, to tak jakbym tego progresu nie miał. I to zaczyna już załamywać. Ja bym robił tak i chyba się tak da zrobić. Testuję po prostu tak. Da się tak robić, czyli jeżeli to można fajnie sobie przeskoczyć. Wziąłem sobie w idealnym momencie materiał, więc trzeba było go poprawić. Zapisuję to. Jeżeli nie w prawo, to gdzie? Przecież ustawię się na krawędzi. No przecież to pasuje, żebym tylko skoczył w prawo. O, bo trzeba było się troszeczkę bardziej odsunąć i wtedy jest ten skok do zrobienia. Teraz tu, teraz tu, teraz tu. Do góry. A, przejdzie do góry. W lewo mogę skoczyć, tak? Co to za wąż? Czym ty jesteś? Trzy kropki? No podchodzę, nawet się nie trzęsę, czemu bym się ciebie bać. Czy to było wszystko wężem, to co widziałem, to myślałem, że to są jakieś rury.
No to jest coś z nawiązania może do kruków. Bo tym razem kruki nie miały, znaczy kruki, ptaki nie miały Blood Red Stone. Huh. Jakiś kamyczek mam ci dać, idź mi stąd. Żadnego kamyczka dla ciebie nie mam i nie będę miał. Holy shit. Czy mogę skoczyć w prawo tutaj? Mogę. Pan kamyczka żadnego ode mnie nie dostanie, więc nawet pan nie myśli. Holy Jesus, gdzie ja jestem? Na szczycie czegoś. Na szczycie czegoś, czyli teraz muszę skoczyć tu, a teraz? Woda. Przecież na pewno w prawo muszę skoczyć na full? Tak, w prawo na full. What? Ona spowalnia! I będę musiał na nowo wyczuwać, jak się skacze. Holy shit. Przed tego nie potrafię wyczuć. Bo to jakby ładuje mi wolniej ten skok. Okej, teraz do góry. I w prawo musi być. To jest pewny skok. Wydaje mi się, że tutaj nie można jakby spaść. Po części. Można spaść. O, no i właśnie tym mówię, no ja przecież tego nie wyczuję, jak tu skakać. Bo jeżeli spadnę tam, to są kostki pode mną. Te kostki najprawdopodobniej zrzucą mnie na tą platformę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Prawej. Totalnie jestem w stanie wyczuć siły na tych skokach. Tutaj przynajmniej mam pewność, że jeżeli spadnę na środek, to mi się nic nie stanie. Taki plusik, no nie? No mogę? Dawaj! Dziękuję. Holy shit, co to za krainie? Nie, mam nadzieję przecież, że mam wskoczyć na full, ale wydaje mi się też w tym samym momencie, że ten full to... Oh, byłoby za dużo. Teraz tutaj na full na pewno. Okej. Teraz jeżeli bym skoczył tu, a z tego tu, a z tego tam. Gdzie teraz? Okej, muszę trochę spaść w dół. Bo ja cię nie mogę zobaczyć nawet. Do prawej. Jejt! Teraz od prawej. Siup!
Okej, teraz. Od lewej do prawej. Nie! Nie! Holy shit. To było chyba za nisko, no nie? Więc trzeba tak by skoczyć troszeczkę wyżej. Tylko że nie potrafię tego wyczuć. To jest najfajniejsze. Czemu ja teraz skoczę jakby niżej i niżej? Ja nie mogę by wyżej skoczyć? Okej, na full. Teraz było do prawej, prawda? Tak jest. Tu. Teraz stąd tu. Stąd tu. Stąd tu. I teraz poczekajcie, jeszcze raz muszę zrobić to. To trzeba zrobić tak. I teraz stąd w prawo? Okej. Teraz stąd tu? Co to jest za logo tam? Okej, nic nie znaczy. Teraz każdy spadek to jest po prostu jedna wielka tragedia i suniecie się w dół 8 pięter. Żartowałem z tym 8 pięter. Poważnie żartowałem z tym 8 pięter. Znaczy, mówię, to jest wciąż etap gry, który nie wydaje mi się być jakiś taki ultra tragiczny pod tym względem. Bo jakby jest... To jest jakby dużo checkpointów na tym etapie. Ale wciąż. Skoczę stąd? Powinienem, prawda? Okej, czyli to nie ma jakby znaczenia na którym z tym stopniu. Chyba żebym był za wysoko, to wtedy mogło być gorzej. No tutaj muszę skoczyć na wyższe pięterko. Okej, i teraz dopiero stąd w prawo. Teraz stąd tu. Znowu za lekko. Znowu 8 pięter w dół. Czemu? Dlatego bym się nie dziwił, jakbym miał tam możliwość skoczenia na full i bym miał lepszy skok niż próbowanie, aby to wymierzyć. Tutaj wiem, że nie jest na full, chyba że jakbym się właśnie bardziej do tyłu odstawił i to dobrze wymyśliłem. Teraz tu. Tu.
Dawaj, to spokój. Potem będzie znowu w komentarzu. Ale drętwa gra, bo nie komentuję wszystkiego. Ale mnie to wkurza. Żeby nie nazwać tego jakoś zbyt agresywnie. Czy to jest stąd mniej więcej jest full, tak? Aha, czyli nie. Czyli to jest taki punkt perfekto. Gdzieś stąd, ale znowu nie za daleko, bo wtedy się ześlizgniesz, coś w tym stylu. Tylko łatwo się, wydaje mi, wsuwa pod te pochyłe. No ale zdecydowanie podoba mi się ten level bardziej niż ten poprzedni. To na to, że jest dużo bezpiecznych miejscówek. Tu, tu, fuck. Tu, o Jezus. Teraz trzeba się odbić. Wiecie, to nie może być na full, bo wtedy się odbijam tam od sufitu. Teraz tu. Cwaniak, proszę cię. Ile ja tej siły muszę... Ja następnym razem skaczę na full. Najwyżej walnę w górę, ale skaczę na full, jeżeli tam dojdziemy. Jeżeli tam dojdziemy, a na pewno dojdziemy. Nie wiem, czy ta Aqua Kraina może być uznawana po części jako checkpoint typu kościół poprzedni? Znaczy, widzę, że są możliwości, aby spaść na boki. Ale i tak się czuję ultra bezpiecznie. Przynajmniej z tym, jak ja chodzę aktualnie. Może to trzeba gdzieś wyżej wejść, dopiero wtedy będzie można jakoś serio, poważnie spaść. Albo po prostu ja nie chrzanię na takich miejscach właśnie, które są tymi niebezpiecznymi i dlatego aż tak upadam. Okej, tutaj zrobiłem na full, tak? Tutaj zrobiłem na full, gdzie wiem, że nie trzeba było na full robić. Jezus Maria. Nie wiem czemu, pomimo tego, że tam jest bezpiecznie, to zapomniałem o tym i miałem takie chwilę, o kurczę, nie? Za blisko. Walnę? Nie, nie walnę, okej. Ale tak czy jak nie wskoczę, więc... No kurde, dawaj. Nice. Stu.
Dawaj, robisz ten skok. Pierwszy raz tutaj nie kliknąłem, pierwszy mój błąd. Więc zaczynamy już tracić troszeczkę spokój umysłu, bo zaczynam robić błędy, których nie popełniałem. To jest najgorsze, co może mi się wydarzyć w takiej grze. Dopóki jestem spokojny, to wszystko jest i wszystko jest pod moją kontrolą, jest dobrze. W momencie, kiedy zaczynam tracić ten spokój ducha, zaczynają się problemy. Dawaj, stąd. Nie na full? Nie, no to na pewno nie może być na full. To już widzę, że nie jest na full w takim razie. To jest gdzieś tyle. Tak jest. I to też jest tutaj gdzieś tyle. Tak jest. I tutaj jest pierwszy skok, który widzę, że mogę przeskoczyć i spaść. No ja zróbmy gdzieś mniej więcej tak i zobaczmy, czy mogę dać coś, co jest wyżej. Czyli będzie tam i po prostu odbić się od ściany. Więc nie, tutaj zapisujemy. Okej, no. O, przynajmniej tutaj spadłem, okej. Znaczy i tak bym nie wczytywał tego najprawdopodobniej, bo to nie był jakiś gigantyczny spadek poza tą krainę czy coś w tym stylu, ale... O, wow. Wow. Ale po prostu no to jest irytujące, ile razy muszę powtarzać ten etap. Tym bardziej w tym takim slow-mo. Teraz zaczął mnie swędzić nos i musiałem puścić strzałkę. Cyk. Cyk. O! Przeskoczyłem to po raz pierwszy. Ale czy takie błędy czasami mnie cieszą, ponieważ widzę, znaczy, ponieważ poznaję możliwości mapy, tak? Czyli na przykład wiem, że jeżeli tam przeskoczę, przynajmniej w takim sposób jak teraz zrobiłem, to nic mi się nie dzieje. Pyk. Dawaj, pyk. No. Dawaj. Tu. Teraz tutaj nie na maksa. Tutaj trochę więcej. Tutaj trochę więcej. Tutaj jeszcze więcej. Za mało. Za beznadziejny skok tam jest.
O, fuck! Beznadziejny skok i wczytajmy. No kurde, no przecież tam zaraz wiem, że będzie max skok, a ja po prostu się próbuję oszczędzać. Nie no, max skok nie może być. Czemu nie może być max skok? Ponieważ wtedy nie dajeby możliwości spadnięcia z tyłu. Tylko po prostu daje zablokowanie i tyle, no bo po co mieliby dawać coś, co jest max skokiem, a ma możliwość spadnięcia, tak? A zresztą, co mi szkodzi? To był max skok. Teraz tu. Tu. Oh, fuck me! Czyli to nie tu. Czyli to musi być tu. Teraz gdzie? Wyjście z wody! Wieża. At the top. Czy ja bym miał być blisko końca gry? To może być koniec gry. I zrobiłem save'a z tym szybkim cięciem. Jezus Maria, ale dziwne przejście! Z takiego wolnego na takie szybkie. Robię jedną próbę na ten odcinek. What? No zaraz, skaczesz teraz na full? Co za bullshit! Hi. I dlatego robimy jedną próbę na ten odcinek. Będziemy robić towera na full w następnym odcinku, więc łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.